Siema, witajcie. Z tej strony Krystian. W dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać kilka fajnych myków. Będzie to taki ogólny poradnik. Po pierwsze pokażę Wam, jak poradzić sobie, jeżeli ktoś tak jak ja ma wgrane bardzo dużo modów. A do Euro Trucka to na pewno, czy do American Truck Simulatora, bo działa to w obu przypadkach. A na pewno zdaję sobie sprawę, że przechodząc z singla na multiplayera bardzo długo czekamy z ładowaniem, tak? Znaczy w sumie to dłużej czekamy, jak przechodzimy z powrotem. A pokażę Wam, jak ten problem rozwiązać. Znaczy inaczej, pokażę Wam, jak ja go rozwiązałem u siebie, ponieważ zależało mi na tym, żeby nie tworzyć sobie nowego profilu na multiplayera, bo na singlowym profilu mam już spory level, tak, jakąś tam kasę zebraną, sporo garaży i tak dalej, więc używam jakby tego samego profilu w dwóch wersjach, do singla i do multiplayera. Pokażę Wam, jak ten problem rozwiązać w taki sposób, żebyście nie czekali powiedzmy te 20-30 minut przy przejściu z multika na singla bądź w drugą stronę, tak. Drugą rzeczą, którą Wam pokażę, to pokażę Wam, jak prawidłowo sobie skonfigurować Virtual Speditora tego w wersji 2.1 i jak wygenerować sobie ładunek na własną naczepę, co musimy wiedzieć, żeby zrobić to prawidłowo i jak to w ogóle działa, tak. Temat generowania ładunków na rynek przesyłek, czyli tych, gdzie bierzemy załadowaną naczepę i wieziemy ją z punktu A do punktu B, podaruję sobie, bo do tego nagrywałem już poradnik. Nie zmieniło się zasadniczo nic od wersji 2.06 do wersji 2.1, także pokazywanie tego po raz kolejny byłoby całkowicie bez sensu. Dobra, przejdźmy do tematów naszego materiału, tak? Po pierwsze pokażę Wam właśnie, jak rozwiązać ten problem długiego ładowania, tak? Ja na chwilę obecną w dokumentach, czyli w tym domyślnym folderze, mam wszystko, co mi jest potrzebne do single playera. Odpalę singla, żebyście zobaczyli, że faktycznie ta metoda działa, tak? Jeżeli ktoś będzie chciał sobie z tego skorzystać, to oczywiście sobie z tego skorzysta, tak? To jest mój profil singlowy, tak? Mam tutaj w zarządzaniu modyfikacjami poustawiane wszystkie mody, których używam. Jest ich całkiem sporo. <clears throat> No i tak, załadujemy sobie profil. No, oczywiście przez ilość modyfikacji po kliknięciu tej kontynuacji chwilę to zajmuje, tak? Mi też zależy na tym, żeby wszystko to, z czego korzystam, cały czas znajdowało się na dysku SSD, ponieważ jeżeli w moim przypadku jest to ponad 50 giga modów, jeżeli zacznę to sczytywać ze standardowego dysku HDD, to to ładowanie będzie trwało jeszcze dłużej i siądzie mi to strasznie na płynność rozgrywki, tak, bo dyski standardowe mają dużo mniejszy odczyt od dysków SSD i też właśnie z tego tytułu trzymam to cały czas na SSD-ku, żeby jakby zwiększyć sobie wydajność rozgrywki, tak, żeby grać sobie na tych powiedzmy okolicach 60 FPS-ów, a nie bujać się powiedzmy na 30-40, tak. Jest to oczywiście na 30-40 FPS-ach też jest to płynna rozgrywka, ale wbrew temu, co możecie znaleźć w internecie, gołym okiem widać różnicę między 40 FPS-ami a 60, tak. Dobra, jak widzicie, profil na single załadował się nam standardowo, szybciutko, tak. Mamy normalnie rynek przesyłek. Ja jestem gdzieś tam na tej swojej mapie. Powiedzmy, robimy sobie segregację po cenie, tak. Wszystkie to są wszystko ładunki z modyfikacji, więc jak widzicie, wszystko działa. Mapa sama w sobie też jest rozległa, to jest ta mapa, której używam na co dzień na single playerze, więc też ona załadowała się nam bez żadnego problemu, tak. Proszę bardzo, wszystko jest tak, jak miało być, wszystko się zgadza. Dobra, wyłączamy Eurotrucka. Powiedzmy, że mam ochotę sobie teraz pograć na multiku, więc robię sobie następujący myk. Z folderu Euro Truck Simulator, z dokumentu, czyli z tego domyślnego, przekopiowuję sobie wszystko poza folderem mod, music, no i screenshot, tak, bo to może tutaj zostać. Robimy sobie kopiuj. A na największym moim dysku, na dysku E, mam przygotowany folder, dwa foldery, w których przechowuję sobie pliki, tak, w jednym przechowuję cały profil na multika, w drugim cały profil na singla. Uaktualnimy sobie mój profil na single player do stanu obecnego, tak. W zależności oczywiście od tego, ile tego wszystkiego tam macie, ile macie tych profili, save'ów porobionych i tak dalej. Rozmiar będzie różny. Tymi 24 minutami się nie przejmujcie, bo to za dosłownie kilka sekund mocno przyspieszy. No, jak sami widzicie, po wybraniu nadpisania plików temat rozgrywa się w przeciągu tam kilku sekund, tak. Ok. Kopię singlowego profilu mamy. Przechodzimy sobie na folder, w którym mamy profil multiplayerowy. Jak widzicie, tutaj też mam to wszystko, co przekopiowałem sobie wcześniej z profilu tego singleplayerowego, z tym, że to, co znajduje się w tym folderze, odnosi się do multiplayera.
Wracamy do folderu ETS2 w dokumentach, tak. No i teraz tutaj robimy wklej. Tej samej metody możecie użyć, jeżeli gracie na multiplayerze, powiedzmy czasami na Simulation 1, czasami na promocie, tak, też żeby nie czekać na te długie wczytanie, pierwsze takie te dłuższe wczytanie promocji, jak przechodzicie z S1 na promoc 1, możecie rozwiązać to sobie w dokładnie ten sam sposób, tak, zrobić sobie gdzieś dwa foldery na dysku i przekopiowywać sobie po prostu z tego folderu swój profil multiplayerowy. Albo utworzyć oddzielne profile, tak, jeżeli ktoś tam dopiero zaczyna. No ja mam ponad setny level, tam prawie 50 baniek w banku, jakieś tam ogromne ilości garaży, bo jest ich już tam, przeczuwam, że coś koło 20-30, więc no jakby trochę szkoda by mi było zaczynać od nowa. <clears throat> Jak widzicie, w drugą stronę też temat rozgrywa się stosunkowo szybko. Przekopiowywanie podlatuje nam nawet pod 120 mega na sekundę. Dlatego te tam ponad 2 GB danych wcale nie są takie straszne, jak mogłoby się wydawać. Ok, mamy temat przekopiowany. Oczywiście musimy mieć odpalonego Steama, żeby dostać się na multiplayer, tak. Odpalamy sobie launcher Truckers MP. Launcher ETS2. Tak jak mówię, ta sama metoda będzie Wam działała na multiplayerze od American Truck Simulatora. Klikamy login. Ja ostatnio grałem na Simulation 1 i na to jest przygotowany ten profil, dlatego pokażę Wam to na tym. Tak, jeżeli ktoś gra na promocji i zrobi sobie ten sam myk w momencie, kiedy na multiku ostatnim razem był na promocie, to też to wszystko będzie działało dokładnie w ten sam sposób. Ok, ogarnęło się nam. Klikamy sobie kontynuuj. Tutaj mam inny level, tak, modów nie mam żadnych włączonych, bo jest to profil multiplayerowy. <coughs> Sorki. Spokojnie, to nie jest koronawirus, tylko kaszel palacza. No i co, klikamy sobie jazda, tak. Łączymy się z multiplayerowym serwerem. Połączenie zostało ustanowione. Zaraz nas wrzuci. No i co? Jak widzicie, po tabie jesteśmy na multiku, są inni gracze. Załadowało się to fajnie, szybko. Mapa wiadomo, standardowa ze wszystkimi DLC-kami. Jestem w innym miejscu, nie wyskoczył nam myk, że wykryto zmiany, tak, czyli wszystko jest ok. Wczytało mnie tam, gdzie byłem ostatnim razem. No i tak samo wszystkie tam rynki przesyłek, rynki ładunków, wszystko nam działa, tak. A, dobra. Wyjdziemy sobie teraz z Eurotrucka.
No i jeżeli teraz bym zrobił myk w drugą stronę, żeby wrócić na singla, to tak samo to wszystko bez zbędnego tam długiego ładowania przy pierwszym wczytaniu modyfikacji mi się wczyta i nie wywali mi komunikat o zmianach w grze. Też wczytam je tam, gdzie byłem na single playerze. Dobra, teraz zajmijmy się kwestią Virtual Speditora wersji 2.1. Ja link do pobrania tego programu klepnę Wam w opisie filmu. Teraz kilka ważnych kwestii, które musicie sobie ogarnąć, żeby to Wam w ogóle działało prawidłowo, jeżeli chodzi o generowanie ładunków w ogóle na rynek przesyłek i na własną naczepę. Na własną naczepę, tak jak mówię, macie oddzielny poradnik. Przede wszystkim musicie mieć w dokumentach ETS2 swój profil, tak? To jest mój profil, którego używam do Multika. Tutaj jest folder save, jakieś tam wszystkie potrzebne rzeczy, które są do tego, żeby on działał, tak? Jeżeli nie macie tego folderu profil, tak? Macie tylko taki folder Steam Profiles, znaczy to, że macie włączony zapis w chmurze. Zaraz Wam pokażę, jak go wyłączyć. Odpalamy sobie multiplayera, tak, bo jest to multiplayerowy profil. Przy okazji pokażę Wam, że świetnie działa to zarówno na singlu, jak i na multiku, tak, bo jeżeli zadziała na multiku, to na singlu tym bardziej. Logujemy się do multiplayera, tak, wchodzimy na serwer. No i tak, teraz żeby wyłączyć sobie ten zapis w chmurze, tak, klikacie raz na ten swój profil, którego używacie, żeby była wokół niego taka pomarańczowa ramka, klikacie na edytuj i odznaczacie sobie użyj Steam Cloud. Jeżeli to jest zaznaczone, save zapisuje się w chmurze, nie ma go w waszych dokumentach, tak. Jeżeli nie jest to zaznaczone, jest on zapisywany lokalnie u was na kompie i znajduje się w waszych dokumentach. Dobra, wejdziemy sobie na ten profil. Trzeba tu ogarnąć kilka rzeczy. Przede wszystkim, zanim wygenerujecie sobie ten ładunek jeżdżąc na multiplayerze, musicie pamiętać, żeby połączyć się z serwerem. Jest to spowodowane tym, że w momencie wyłączenia multiplayera czas na serwerze nie stoi w miejscu, więc będzie on inny niż ten, który pokazuje się Wam po włączeniu gry przed połączeniem z multiplayerem. Jeżeli w tym momencie bym miał wygenerowany ładunek i bym go przyjął, to byłaby klipa, tak? Po podłączeniu się do naczepy od razu miałbym spóźnienie i zero kasy w ogóle za ładunek, tak? I jakieś tam kosmiczne ilości w godzinach tego spóźnienia. Ja mam podpiętą już własną naczepę, tak? Zaraz Wam pokażę, co musimy wziąć. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, łączymy się z serwerem.
Potrzebujemy, jak widzicie, mam podpiętą własną firankę, tak? Potrzebujemy wiedzieć, jakiej używamy naczepy. Ja wiem o tym, że jest to firanka, jeżeli ktoś tego nie wie, a ma własną naczepę, macie to zapisane tutaj, tak? Profiliner. No nie, akurat w kronówkach nie macie tej informacji. Jeżeli używacie Schwarzmüllerek, to tutaj będziecie mieli po prostu, że to jest tam firanka, kłodnica czy coś takiego, nie? Jeżeli chodzi o kronowe naczepy, to musicie wejść sobie w dealera naczep i po prostu jak wybierzecie sobie krona, najedziecie na konkretną naczepę, macie tutaj podany typ nadwozia, tak? Podkontenerowa, firanka, platforma, furgon i tak dalej, i tak dalej, tak? Jakaś chłodnia, tego typu rzeczy. Firanka i chłodnia. A jeżeli chodzi o to, czy jest to double, czy jest to zwykła naczepa, nie ma to w ogóle żadnego znaczenia, tak? Bo ładunek i tak się Wam wygeneruje. Chodzi po prostu o to, że musicie wiedzieć, jaki jest to rodzaj zabudowy naczepy, czy jest to firanka, chłodnia, podkontenerówka, czy cokolwiek innego, tak? Ja mam podpiętą firankę. Druga rzecz, którą musimy wiedzieć, jaką mamy pojemność baku w naszej ciężarówce. Żeby to sprawdzić, wchodzimy sobie w diagnostykę. Tutaj mamy zbiornik paliwa, tak, i jego pełną pojemność. Ta informacja jest nam potrzebna, bo domyślnie Virtual Speditor jest ustawiony na 1200 litrów. Jeżeli macie cokolwiek innego niż 1200 litrów i nie zmienicie tego w pliku konfiguracyjnym od Virtual Speditora, to później po prostu przy oddaniu ładunku wyskoczą Wam jakieś bzdury, że Wam spaliło, nie wiem, milion litrów paliwa czy cokolwiek innego. Jeżeli jest to informacja istotna dla Waszej VS-ki, no to będzie to problem. Jeżeli nie, no to możecie to sobie olać, tak? Ja po prostu lubię, żeby dane mi się zgadzały, dlatego sobie to ustawiam. Więc w moim przypadku zbiornik paliwa to jest 1300 litrów i mamy podpiętą firankę, tak? Przepraszam, nie to. Gry nie wyłączamy, robimy sobie tylko szybki zapis, dlatego że zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego tak robimy, jak już wygeneruję ładunek, tak? Nie wychodzimy z multiplayera, z multiplayerem musimy być połączeni, przypiszcie sobie klawisz do quick save'a, tak? Zróbcie quick save'a, trwa zapisywanie w lewym górnym rogu, szybki zapis jest zrobiony. Ok, rzucamy grę na pasek. Tak, wchodzimy sobie w folder, gdzie mamy tego naszego Virtual Speditora. Tutaj znajdziecie plik config cfg. Otwieracie go WordPadem, Notepadem, notatnikiem, jakimkolwiek edytorem tekstu, który obsługuje CFG. No i macie Fuel Tank Capacity. To jest pojemność baku paliwa, tak? Domyślnie będzie tutaj wpisane 1200, u mnie jest to 1300, dlatego 1300 tutaj podałem.
Zapisujecie zmiany, wyłączacie. Ja nic nie zmieniłem, dlatego nie wyskoczyło mi info o zmianie. Następnie odpalamy naszego Virtual Speditora. Ja go mam przypiętego do paska. No i ponieważ zrobiłem quick save'a, jestem cały czas na tym autosave'ie moim, nie będę generował na niego ładunków, tylko będę generował ładunek na quick save'ie. Klikamy OK. Wczytujemy profil. <clears throat> Zrobię krótką trasę z Innsbrucku do Innsbrucku, po prostu z jednej firmy do drugiej firmy, żeby tylko Wam pokazać, że to wszystko działa i że to później się prawidłowo nam wszystko wyświetla, tak? Sekcji dolnej będziemy używać za chwilę, tak? W przypadku robienia ładunku na własną naczepę potrzebujemy sobie zaznaczyć tą opcję własna naczepa. Naczepę musimy mieć już podpiętą pod ciężarówkę, tak? W przeciwnym wypadku wyskoczy Wam błąd, że nie macie podpiętej naczepy, też zaraz Wam powiem dlaczego. A wybieramy sobie mapę, po której się poruszamy. Ja jestem na Simulation 1, więc interesuje mnie ETS 1.36. Jeżeli jedziecie na ProModsie, to wybieracie sobie ProModsa czy 2.4.1, czy 2.4.2, to już jest obojętne, tak? Rodzaj naczepy to jest druga istotna kwestia, którą musimy sobie tutaj wybrać, tak? Firanka jest to Kurt Insider. Reszta jak sobie wklepiecie tak naprawdę w Google Tłumacza, to wyskoczy Wam to w na tyle zrozumiały sposób, że na pewno się połapiecie, o którą naczepę chodzi. Dobra, my generujemy ładunek na Kurt Insidera, czyli na naszą firankę. Jesteśmy w Innsbrucku, powiedzmy weźmiemy sobie ładunek z firmy Eurogoodies. Pojedziemy również do Innsbrucka, do firmy, jak pomyślę, chociażby Trameri, tak? Jeżeli wybierzecie sobie tą naczepę, to tak, tutaj tego Kurt Insidera, no to wyskoczą Wam tylko ładunki, które możecie wieźć firanką, tak? Więc tak naprawdę jest obojętne, co sobie stąd wybierzecie. A weźmiemy sobie na przykład jakiś almond, nie wiem co to jest, zaraz się dowiemy. Pilność sobie machniemy na 2, bo po prostu będzie z tego więcej kasy. Dystans wyskoczył nam 20 km mniej więcej do przejechania. I w przeciwieństwie do generowania ładunku na rynek przesyłek, nie mamy tutaj opcji dodaj ładunek i zapisz. Te dwa guziki są zaciemnione, one nie działają. Mamy po prostu dodaj ładunek i zapisz w jednym guziku. Klikamy to sobie, wyskoczył komunikat plik zapisany. Możemy wrócić na multika i wczytać naszego autosave'a, bo na nim jest utworzony plik, tak? Autosave jest, ten z multika jeszcze mnie nie wywaliło. Machnę kropkę na czacie, żeby mnie nie wywaliło na pewno przy wczytaniu. No i bierzemy sobie wczytaj grę. Szybki zapis, ciach, wczytany.
I o co chodzi z tymi ładunkami na własne naczepy? Dlaczego to wygląda tak zupełnie inaczej? Bo jak zauważyliście, stoję teraz już w miejscu, w którym mam załadować sobie ładunek. W momencie, kiedy generujecie sobie ładunek na własną naczepę, generujecie go jakby, jeżeli utworzycie go prawidłowo, jesteście na etapie, powiedzmy, gdziekolwiek na mapie byście się nie znaleźli, jesteście na etapie, że byliście już w firmie, z której go zabieracie, zatrzymaliście się w punkcie wyboru ładunku i przyjęliście go jako zlecenie. Drogi do tej firmy, z której macie go zabrać, wam nie pokażę, więc jeżeli jesteście gdzieś dalej, musicie ją sobie znaleźć na mapie, tą zieloną strzałkę i samemu machnąć sobie znacznik, żeby pokazało wam, gdzie macie po niego dojechać. Oczywiście silnik musi być wyłączony, żebyście mogli się załadować, tak? W szybkich komunikatach mamy Enter, aby załadować ładunek. Ładunek ląduje na naszej naczepie. Jak klikniecie sobie F6, wszystko się zgadza. Jedziemy do Innsbrucka, do Tramerii, mamy 6 godzin. Wieziemy migdały, które ważą 17 ton, tak? Ok. Odpalamy traka i machniemy sobie na szybko tą traskę. Nie jest ona długa, także długo to nie zajmie. Mamy aby 1 km do przejechania. Jedziemy, jak widzicie, dosłownie za płot, jesteśmy już koło Tramerii, tak? Tam mamy zielony, ruszamy. No i co? Skręcamy sobie do naszego Tramerii. Oczywiście tak, żeby przez tą wąską trasę się zmieścić. Ja mam zdefiniowane od razu miejsce parkowania, tak? Robicie to sobie w opcjach, w rozgrywce i jest tutaj coś takiego jak, czekajcie wyżej troszkę. O, tutaj trudność parkowania. Jeżeli macie wybrane zawsze wybieraj, to zatrzymujecie się jakby w punkcie wyboru ładunku, wybieracie sobie rodzaj tego parkowania. Ja mam ustawione od razu na skomplikowane, dlatego nie pokazuje mi jakichś tam pomniejszych punktów, w których muszę się zatrzymać, tylko od razu miejsce docelowe, gdzie ma znaleźć się naczepa, aby zrzucić ładunek, tak? Musimy sobie tutaj zakręcić, żeby się tutaj dostać, tak? Do tego naszego punktu. Oto ciach.
Oczywiście takim moim małym zboczeniem zawodowym jest również parkowanie, więc postaram się Wam pokazać to z jak najlepszej strony. No i co, dojechaliśmy na miejsce, tak, wyłączamy silnik, rozładowujemy towar, tak. Trasę pokazało nam normalnie. Mamy przejechany dystans, mamy premię za ładunki, czas rozegrania i zużyte paliwo, tak? Czyli wszystkie informacje wyskoczyły nam prawidłowo. 0,9 litra jest to realne na odległości 1 km. Dostaliśmy normalnie expy, wszystkie bonusy, kasę i tak dalej, wszystko się zgadza. Więc tak wygląda generowanie ładunku na własną naczepę. Teraz jakbym chciał jechać następną trasę, to znowu robię quick save'a i powtarzam całą procedurę, tak? Dobra, tyle w tej kwestii. Już będziecie wiedzieli, jak macie to sobie skonfigurować. Jeszcze, aby upewnić Was w 100%, że moja metoda na przerzucanie sobie tych profili działa, przerzucę sobie z powrotem profil na naszego singla, żeby udowodnić Wam, że nie jest to jakaś ściema, tak? Przerzucamy sobie folder od profilu z Multika metodą kopiuj wklej, tak. Dajmy chwilę, żeby się określił. Mamy w miejscu docelowym. I przewalamy z powrotem nasz profil singleplayerowy do folderu Euro Truck Simulator 2 w dokumentach. Rozmiar ucieka nam bardzo szybko. Jak mówię, w zależności od tego, jakie tam macie dyski w kompo włożone, prędkość odczytu i zapisu będzie różna, ale ogólnie nie trwa to jakoś tragicznie długo, tak? Więc nie ma potrzeby się tam martwić. No i co? Odpalamy sobie teraz singla, tak? Przerzuciłem singlowy profil.
Ciach. Wrzucamy wczytkę. Mamy logowanie do Wotra. Doczytały się tam moje dodatki, tak. W tym momencie mamy Overwolfa włączonego, dlatego pokazały się FPS-y w dolnym lewym rogu. No i jak widzicie, przeszliśmy sobie z multiplayera na singleplayera z ogromną ilością modów bez żadnego problemu i zbędnego oczekiwania na wczytanie. Nie ma zmian w profilu. Na mapie znajdujemy się tam, gdzie byliśmy. Wszystko się zgadza. Dobra, słuchajcie, z mojej strony tyle. Tak jak mówię, do Virtual Speditora 2.1 link będziecie mieli w opisie filmu. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, do następnego.